Okej, siema, witam was w kolejnym odcinku. Zagrajmy w Megamana Z X Advent i nie sejwujemy danych, tylko transportujemy się mm, tutaj. Tutaj będzie właśnie Megaman Model H. Lecimy tu. I co, zaczniemy zabawę. Tu pewnie jakaś będzie jakaś informacja, będzie jasne. E, ziemia, ziemia, ała. Znaczy, Floating Ruins, bo będziemy latać, nie? Wszystko się właśnie podnosi. Mm. E, tak, dziwne anomalie grawitacyjne. Silna reakcja energii to jest sobie zaobserwowane. Ja kurczę, widzę coś tutaj. Nie zrobię sobie tego tak. Tak jak zwykle. Tak, do góry. Jasne. A! Wszystko po mi dopę. Ej, tutaj nic nie było. Ła, ty, ale strollowane gówno. Dzięki, kuźwa, capcom zajebany w oczy. Serio, muszę chodzić tu warzywem. Serio, warzywo. No, przesuń się. Nie strzelaj. Czy aha, to mi umożliwiło skakanie, czy co? Nie! Kurwa. Szybko, szybko, szybko. Szybko pozbyć się tego. Okej. Dobra, zniszczony. Mogę już wrócić do tego modelu. Chyba coś u góry. Kurde, nie lubię przemieszczać tym rozparkiem. To jest takie mega niewygodne. No właśnie. Co jest? Co ja sobie myślałem, idąc tutaj? I czemu się nie zmieściłem? Czy jestem kuźwa taki gruby, gruby, jak gruby? Dobra.
Po prostu przeraszuję. I zobaczę, czy dysk został podniesiony przeze mnie. Nie pamiętam, czy to wypisują rzeczy, jak umrę. Okej, skocz, żabo. Tak, tutaj był chyba ten dysk, nie? Dobra, wracam do modulu A, bo tak jest najprościej. Mhm. No okej. Jedna kałuża, jak tu są jakieś znajdźki, to bym chętnie przechodził właśnie tędy. Więc jeszcze raz spróbuję skwiatkować naszego kwiatka. Józef kwiatka zawsze na propsie. Kuźwa! Nie human. Human też tu chyba nie skoczył. Eee, warzywo. Kurde. Powinien trochę nacisnąć. Z tym chodzeniem. Dobra, nie. Walić to. Nie wiem tam przejść, nie wiem czemu. Nie chcę tyle czasu poświęcać na głupie mniej przechodzenie w jedno miejsce, w którym może coś być. Dobra, muszę chodzić tym warzywem, bo mnie będą uniemożliwiać mi będą przechodzenie. Znaczy skakanie. Kuźwa zjebie, cwelu walony w oczy. No i co mi zrobisz? Chwilę. Czy ja mogę cię zniszczyć? Nie. Dobra, przedostanę się tu. O dalej lecimy. Jakby jakieś znajdźki, to szkoda, że ich nie podniosę. Upgrade do H P się przydają. Najbardziej. Tu znowu wygląda mi coś podejrzanie. Szybko, szybko, szybko. Ale tu nic nie ma, dobra. Tu chyba będzie ninja w porządku. Będziemy na dolnym ekranie widać te latające pierdółki, bo one będą znikać. A, wiatr wieje. One się chwytają. Właśnie, widzicie? Widzimy te pierdółki, gdzie są, a one znikają. Tornado. Hurricanado. Sharknado. Fucknado. Jak ja mam przejść? Muszę wejść w tornado. Nara. Tu będzie walka z bossem? Mini bossem? Bo tu było dziś, tu było żyćko, nie? Dobra, nie wiem, gdzie to mam je zabrać. Ała! Ściąga. Przestań, przestań wijać, Plox.
Yo, Elonara. Nie, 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 do góry. Do góry, do góry. Fuck. Do góry, do góry. Do... Ła. Tu jest dysk. Nie wiem, czy jestem. Nie wiem, czy jestem w stanie go wziąć. A tym bardziej jak tak wieje. Ała. Ale się zgliczowałem. Fajnie, zajebiście. Dobra, już nie wiej. Może mi się uda. No ład, znowu się zgliczował. Dobra, nie. Subtank. Doszli do przodu. Gdzie jest moja platforma? No nie trafiłem w nią. Nie wiem, jakim sposobem miałbym tam przejść przez te kolce, jeżeli mnie glitchuje. Mapa? Nie, jeszcze to nie jest finalna lokacja. Znowu je. Okej, to wystrzeli. Ja się schowam do jaskini. Spadaj. Siema, co chcesz? Ej, czy szukasz na dupsko? Szukasz skarbu? I'm Meg, a jestem Meg Amen. Hehe, amen, rozumiecie to? No bo Megaman. Dobra. Niszczony. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk, cyk. A, kurde, zwiewa mnie z tego. No nie. Po kija poskoczyłem. Ła, ła, dobry. Tu, ła, kurde, ale mnie znosi. Chyba ninja dalej. No nie wiem, gdzie są. Dobra, dobra, szybko. Ej, nie mogę podskoczyć, jak wieje. Dobra, dobra. No, zdążę. Nie! Idź w dupę! Jak mogłeś mnie tam... No nie, nie mogę skakać. Idź, idź sobie. Idź sobie. Ale ta gra mnie kara za nie wiem co. Aha. Ej, no ciężko stąd wyjść. Kurwa babilońska pierdolona w oczy. Do góry zjebie.
No i nie mam jak we... Nie! Twoja mać jebana. Czemu tak się dzieje? Gdzie jest? Mam... Psz. Dobra, chuja, nigdzie nie wejdę. Dzie- o, dziękuję. Jestem na górze w końcu. Fajna kurwali. Teraz do góry i mnie nie spychaj, i mi nie strzelaj niczym. Dziękuję. Jak już zbytnio nie mamy szans. Jeszcze jak się wylatuje poza ekran, to się nie ginie instant. H P potrzebuję. Subtanka już nie mam. Oczywiście będzie wijać jeszcze. Tu na górze jest coś? Nie. Model A. Dobra, jak coś, to będę checkpointa przed, przed, przed bossem. I chyba nie będę tu oszczędzać tego super ataku rozpierdzielenia wszystkiego na pałę. Ponieważ mam mało H P. O, kawałek modelu W.
What Model W? Could this be the source of the gravitation?
Ojej, to zabudza, zakrzywia grawitację.
Inescapable destiny. So, you came, Mega Man Model, but I'll be...
Okej. No przyszedłem, skopać ci dopsko.
Aeolus? What are you doing?
Model A jest nawet całkiem spoko.
That's a silly question. You call, yet you don't even know this. You fear what you don't understand and eliminate what you...
I boisz, tego nie rozumiesz, fajnie.
It's because of foolish people like you that there is conflict.
I don't know what all that, but it sounded a...
So it is. In the world I have in mind, there is no place for idiots like you, Mega Man Model A. Your time's up, fool.
Idź w dupę.
Mega Merge.
Mega merga i do przodu. A po tej walce będziemy mieć twoje dane, więc ja bym tak się bardzo nie cieszył, ziomuś. Ale na moim miejscu też bym się nie cieszył, bo nie mam H P. Potem walnie kwestię.
Complete victory. A fool has no...
Kuźwa, miałeś ile razy więcej H P ode mnie, co? Co, co? Cheaterze. Biter walony. Ty, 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 ty. Sam se densuj. Ta, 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 ta. Nara.
A woeful miscalculation.
O.
To think that I could be bested by a plebeian. I'll never acknowledge one as ignorant as you, Mega. Your time's up.
Zamknij japę, w dupę jesteś słaby. A ma twoje dane i... trzy, dwa, jeden, schiza numer trzy. Teraz. Wciąga mnie znowu w moje dopsko.
Extracting from code, coś tam. Okej. Trzeci cipher, czy zakodowana, zakodowana wiadomość. O! Starzy Megaman? Nie. To sami są w sumie. Dobra. Um, Looking the uh, match humans with the burning body have to come in a little for inspection. Mamy gena w niego, mam w sobie jego D N A. Ciekawe, jak to się stało.
Who is this? So I'm a blood relative of Al- I know it's not easy, but don't let it get...
Okay.
That's just some label Albert made up. Try not to think of... Uh, yeah.
Yeah.
That Albert guy just used his position to do whatever he...
It's true that Albert knew more about technology, but we had no idea that that was...
Thomas, Thomas.
We should have known.
It's okay. I was kind of of becoming a Mega Man. Then I'm no different from Aeolus. There must be a reason that... I guess the only one who knows that is Albert.
No to musimy iść po niego, nie?
In the edge of...
Jak tylko on to wie. Okej. Mogę się ruszyć w końcu. I chyba jeszcze nic mnie nie, nie zwieje i będę mógł iść prosto do... A właśnie, jeszcze mogę włączyć to. Co? Mogę coś modyfikować na niego? Analyzing enemy, to jest fajne. Nie mogę nic ani a, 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 a. Modyfikować. Właśnie mamy takie ataki bekowe, mamy takie dwa ostrza. Jak zrobimy combo, to rzucamy takim czymś przed siebie. To rzuca dwa tornada, tornada, a to? To samo. Właśnie jak klikniemy znowu przycisk skoku podczas lotu, to będziemy spadać wolniej. Ale może mogliśmy chyba... A jak zrobię to w locie? Właśnie, jak dash zrobię. Mogę się dashować trochę do góry. Wow, no fajnie, nie? Właśnie Analyzing Enemy. Będzie mógł analizować przeciwników, nie? Jak kogoś uderzymy, to wskakuje na dole jego H P, jego słabe punkty. Więc to jest właśnie całkiem dobry, dobra transformacja całkiem, nie? Overwrite. Zapiszę. Zapiszę też tutaj. I pożegnam się z wami, więc dzięki za oglądanie, zapraszam was do kolejnych odcinków. Trzymajcie się i cześć.